3, 2, 1, pora na inspirację inspirowanki. Moi drodzy, dziś przed Wami przegląd kolejnego planera. Jest to planer turkusowy od Pani Swojego Czasu, ta limitowana wersja. Tu przy okazji możecie zobaczyć, czym się różniły tamte planery. Ten ma okładkę taką jakby płócienną, no przez to jak widać łatwiej się brudziła. Te mają taką śliską, jakby ceratową. No różni się też nadrukiem. No ale przechodzimy do oglądania planera, ponieważ pisałyście mi w komentarzach, że pisaliście <laughs> mi w komentarzach, że lubicie te przeglądy planerów. To jest planer. Specjalnie od razu też mówię, nagrywam trzymając telefon w ręce, ponieważ będę robiła zbliżenia na niektóre rzeczy, które będę Wam pokazywać. Wracając. To jest planer, który był przeze mnie używany od stycznia bieżącego roku, czyli styczeń 2019, luty i marzec, no nie do końca, a dlaczego to za chwilę Wam powiem. I tak, no tutaj wiadomo, na tej wklejce to nie robię nic. Puste te strony wykorzystuję zwykle naklejając coś. W tym przypadku nakleiłam notatkę wizualną z webinaru Oli Budzyńskiej o tym, że w 2019 roku będę wymiatać, bo wiadomo, że takie rzeczy się na początek roku przydają. Tu mamy pierwszą stronę. No, planer jest turkusowy, a ponieważ styczeń i zima to też się kojarzy z takimi kolorami bardziej zimnymi, to też zaplanowałam w kolorze turkusowym. Do turkusu bardzo pasuje róż, więc róż także jest. I większość naklejek, które tutaj zobaczycie, pochodzi ze sklepu ogarnięte.pl, który też postaram się Wam później podlinkować. Na początku kolejna strona, ponieważ ja nie używam tych wszystkich stron przeznaczonych na spis treści, no to zakleiłam pierwszą stronę kalendarzem, tutaj też zakleiłam taśmą. Tutaj mam miejsca, które od początku roku odwiedziłam, ale te miejsca widzieliście już też w filmie, który Wam pokazywałam ostatnio i teraz już tego nie robię. W tym zeszycie mam do miejsc odwiedzanych zeszyt całkiem inny. Oszczędności. Tutaj są plany takie, wiecie, dalekosiężne na kolejne lata. I rozkładówka stycznia, ta taka, wiecie, główna na tych przygotowanych już okienkach. Starałam się wyznaczać sobie hasła na kolejne miesiące.
Tutaj mamy ważne rzeczy. Kolejny miesiąc luty. Tutaj od razu widać, w jakich kolorach był utrzymany luty. Tam był turkus i różowy, a tutaj jest niebieski i żółty i głównie tematyka kocia. A tutaj marzec, który jest niewypełniony. I kolejne miesiące także mam tylko ołówkiem zasygnalizowane najważniejsze rzeczy, które się mają wydarzyć do lipca, bo wiadomo, że potem, że zmienię planer, więc nie ma sensu w nim tego wszystkiego zapisywać. No i przechodzimy już do faktycznego planowania. Tutaj sobie zaplanowałam zapisywanie przez cały rok temperatury. Udawało mi się to w styczniu. W lutym już zrezygnowałam, przestałam do tego wracać. Lista rzeczy na 2019 rok. Tutaj mamy taką rozkładówkę półroczną, ponieważ no wiadomo, że zrobiłam to tak, żeby mi się to przydało w szkole, czyli od stycznia do wakacji, a wiadomo, że w planerze więcej niż te pierwsze 3 miesiące czy 4 i tak mi się nie zmieszczą, więc nie ma sensu robić tego na dłużej. I tutaj są najważniejsze jakieś terminy, wydarzenia, a na dole sobie zapisywałam w kolorze takim fuksjowym, czyli w kolorze pani swojego czasu, jakie rzeczy będą w których miesiącach wydawane i czy je sobie już zakupiłam. Filiżankę tak, mini planer, mini planery, ponieważ było ich 3, potem wyszedł czwarty, czwartego nie ma, mam tylko 3. Mówię o tym gwiezdnym, który jest w dwóch wersjach, w złotej i srebrnej. Granatowy planer mam, kursoksiążkę mam, w klubie jestem. No. <laughs> Także tutaj wszystko jest zrobione. No i styczeń, tak jak mówiłam, turkusowo-różowy. Rozpiska tradycyjna, stosuję ją od jakiegoś czasu i jestem bardzo zadowolona z tego kalendarza. Tutaj sygnalizuję tylko najważniejsze wydarzenia w nim, a potem i tak rozpisuję wszystko szczegółowo, więc więcej miejsca jakoś nie jest mi potrzebne. Tu jeszcze, o, pokażę Wam ładną lampę. Tutaj mam zadania na styczeń. Jak widać, zrealizowane bardzo ładnie. Tutaj mam, co ja tutaj mam? Aha, to jest plan postów i filmów. To jeszcze był blog Przystanek Kłodzko. Tu są posty i filmy, a tutaj są pomysły na kolejne posty i filmy. Książki przeczytane w styczniu.
Filmy i seriale obejrzane w styczniu, ale dużo oglądałam wtedy. Teraz za to więcej czytam. No i tutaj ta fajna rozpiska taka godzinowa, ile czasu spędzam na poszczególnych czynnościach, łącznie z podliczeniem godzin pracy w danym tygodniu. Tutaj tydzień trwał tylko 3 dni, bo to był ten pierwszy styczniowy, więc 23,5 godziny na pół tygodnia, czyli też ponad normę. Tutaj zmieściłam się równiusieńko, bardzo tego już później pilnowałam. Tutaj niestety nie wyszło. I tutaj niestety nie wyszło jeszcze bardziej. To jest strona przeznaczona do monitorowania rozwoju, czyli zapisuję tutaj kursy, szkolenia, w których biorę udział. Kiedyś dzieliłam to na osobiste i zawodowe, ale przestałam. Wyzwanie codziennie kreatywnie, w którym brałam udział w styczniu. Trackery oglądanych seriali oraz innych rzeczy, które też sobie monitorowałam. Magiczne momenty, czyli takie najpiękniejsze chwile dnia. I już pierwszy tydzień stycznia, rozpiska pierwszego tygodnia, turkusowo-różowa oczywiście. Tydzień, jak widzicie, zajmował mi, to znaczy tak, pracujący tydzień, stronę z miejscem na notatki i rzeczy do zrobienia, zadania. Tutaj miałam weekend, a tutaj miałam różne po tej stronie notatki. Między innymi monitorowanie już się pojawiło czytanych książek, jakieś ważne zadania do zrobienia i trackery codziennych czynności, które wykonuję. A tu już poszczególne dniówki. W dniówkach wypisywałam zadania. Bardzo mi się podobają te pierwsze strony tego planera. Czyli tak, zadania w dniówkach, a później uzupełniałam wydrukowanymi zdjęciami. Tu jeszcze drukowałam na folii samoprzylepnej, więc taki ładny jest efekt. I każdy dzień zajmował jedną stronę. Tutaj są wspomnienia z Sylwestra spędzonego z ciocią i z mamą. Tutaj mamy tak, 1 stycznia, czyli po Sylwestrze. Śniadanie złożone z sylwestrowych resztek. Pyszna kawa. No i niestety przykra niespodzianka, ponieważ ktoś nam spalił wtedy kosz petardą, wrzucił po prostu do niego petardę. Mieliśmy nieplanowany wydatek zaraz na początku roku. Kolejna strona. Spadł śnieg.
Następny dzień, popołudnia, praktycznie cały od grudnia do w zasadzie no, takich już ciepłych dni, czyli praktycznie 3 miesiące, może ponad, graliśmy sobie w Carcassonne, Carcassonne, nie wiem jak to się mówi, każde popołudnie po pracy, po obiedzie. Kolejny dzień i tutaj jakaś notatka wizualna, pewnie dotycząca jakiegoś wyzwania. Sprzątnęłam biurko. Robię to co tydzień, ale czasami tak spektakularnie, czyli są duże zmiany. Tutaj widzicie zeszyty na dole, a mój zbiór pisaczków na górze. Tak, to jest mój zbiór pisaczków. Kubków są 2 rzędy. Jakby ktoś nie wiedział, ile mam, albo ktoś nie wierzył. Tutaj jest nasza tabela z wygranymi w grę, o której mówiłam. O, a tu jest biurko po sprzątnięciu. Pisaczki wywędrowały do tej szafki na, no, była ostrość, należąco. A tutaj trafiły zeszyty. Teraz oczywiście już 3 razy się zmieniło, wiadomo. Następny dzień. Śnieg, kawa, pracownia, wyzwanie czytelnicze. Kolejny tydzień, tak samo jak to było poprzednio, z notatkami na drugiej stronie i dni znowu jedna strona, jeden dzień to jedna strona. Tylko starałam się już w 2 kolumnach robić zadania, a później jeszcze podzieliłam sobie, że w jednej kolumnie prywatne, w drugiej związane z pracą. Tu mamy nasze zwierzęta. Tu też mamy nasze zwierzęta, wszędzie rozłożone. Tu dostałam jakieś śliczne naparstki. Dostałam albo kupiłam, już nie pamiętam. Następny dzień. O, tutaj kupiłam sobie taką piękną torebkę. O, tu ją można zobaczyć. A tutaj sobie z Moniką przed jakąś, tak to czwartek to pewnie rada, więc sobie zawsze zamawiamy różne pyszności. Kolejny dzień. Piękny i słoneczny, chociaż śnieżny. Sobota i niedziela to była orkiestra i wybraliśmy się podziwiać z tej okazji piękne alpaki. Kolejne wyzwanie, ale niestety nie wzięłam w nim udziału. Tradycyjnie rozpiska tygodniowa na styczeń, tak jak ostatnio. I znowu każdy dzień na kolejnej stronie. A tak, a tutaj są takie dwa zdjęcia. To jest zdjęcie z przedpołudnia z okna szkoły. Piękna wiosenna pogoda, słońce i chyba dochodziło do 20 stopni. Tak było o 17 zaraz po pracy, gdy pojechaliśmy do sklepu, grubo śniegu. No i zawieja, zawierucha, zadymka. To takie kontrasty styczniowe. To było 14.
Tak, a tutaj na zdjęciu mamy, tak, to są rzeczy moje i Moniki, dwie identyczne torebki, dwa identyczne planery, dwa identyczne piórniki i kubki, może nie identyczne, ale z tej samej serii. A tutaj jeszcze kolejne nasze torby w koty, także wszystko mamy identyczne. Tak, jak bliźniaczki do szkoły. No, tutaj widać pamiątka po kole, ale zostało szybciutko zrobione na szczęście. Tutaj jakieś kolejne zebranie i jak zwykle pyszności. Następny dzień. Aha, tutaj zmieniliśmy, tak, to słyszycie nasz zegar. Tutaj zmieniliśmy pralkę, bo nam stara się zepsuła całkowicie. A tutaj dostałam od Martynki zakładkę, a ona dostała dwie zakładki od Natalii, od Bonati. I jedną z nich podarowała mi. Następny dzień, nasze zwierzaki. Znowu jakieś książkowe wyzwanie i znowu rozpiska tygodnia. Tradycyjnie. I to samo, co wtedy. O, jak tutaj piękny zachód słońca. Aha, to na cmentarzu robiłam to zdjęcie. Tak, faktycznie, tak było wtedy pięknie. I przyszedł nowy planer, żółciutki. Taki fajny, wiosenny już. Tutaj chyba, tak, tutaj robiłyśmy dzieciom konkurs kaligraficzny. I to są ich piękne prace. Kolejna rada. Już jemy pyszności nie tylko z Moniką, ale w 4. Piątek. Takie fajne zwierzaki były w Biedronce. Najpierw kupiłam lamę. Może kupiłam od razu, bo tutaj mam, o, widzicie? To jest ten wielorybek. On świeci. To wtedy był właśnie kupowany. No, tutaj jak zwykle pamiątka z gry i pyszna kawa. Tutaj na konkursie Szopek otrzymujemy z Martą podziękowania, bo jak zwykle wymietliśmy i nasza szkoła zdobyła większość nagród. Zaproszenie na jakieś wydarzenie, aha, związane z tym koncertem, festiwalem Rajmana, gdzie biorę udział w jury.
I tu już końcówka stycznia. I tutaj podsumowanie stycznia w zdjęciach, takie najważniejsze rzeczy w zdjęciach i pushiny. I podsumowanie takie, które kiedyś robiłam i umieszczałam na blogu, bardziej szczegółowe. No i luty, tak jak mówiłam, żółty, niebieski i koty, tradycyjny kalendarz. Zadania na luty, też w większości zrealizowane. Oś czasu z monitorowaniem czasu pracy. Tak, tutaj były ferie. Tutaj były ferie, tak, były ferie, więc tylko 11 godzin pracowałam w tygodniu. To sarkazm, jakbyście nie widzieli. No. Ale starałam się mierzyć, zaczęłam mierzyć i monitorować czas pracy w momencie, kiedy doszłam do 50, nie, do 64 godzin w tygodniu. Opłacone mam oczywiście tradycyjnie za 18 lub 20. Doszłam do 64 godzin. Wtedy się przeraziłam, zaczęłam po raz pierwszy monitorować, zeszłam do 52. Potem znowu starałam się zejść o te 10. No nie zawsze mi wychodzi, ale czasami się to jakoś tam wyrównuje. Tutaj mamy cele, nie, nie cele, planowanie pomysłów na bloga i YouTube'a. Ale tu już zaczęła, tak, tutaj już się zaczęła inspirowanka, zmiana całkowicie bloga, więc tutaj już te plany się jakby zdezaktualizowały. To, co przeczytałam w lutym, obejrzałam mało, ale trochę jest. Najpiękniejsze chwile, rozwój. Tutaj kolorami oznaczyłam na niebiesko szkolny, na żółto osobisty. I tradycyjnie tak jak było dni. I tutaj chyba się właśnie starałam już robić osobiste te zadania w jednej kolumnie, a takie chyba pracowe w dwóch, tak mi się wydaje, może nie. Tutaj takie fajne z Biedronki organizery, zaraz Wam pokażę, jeden mam, o, tu koło siebie. A mam wszystkie trzy. Najpierw kupiłam dwa, turkusowy i taki brązowy, a potem jeszcze dokupiłam biały. Kolejny dzień, kolejna torebka, taka piękna, czerwona. Nie, nie jest w kropki, bo to jest folia przezroczysta, przebijają kropki z planera. Miła wycieczka do Wałbrzycha, była wtedy ładna pogoda, oczywiście action. Aha, a tutaj tydzień zaplanowałam za pomocą takiego planera. Zadania są po tej stronie, też monitorowanie czytania. I dni jak zwykle, tak jak ostatnio, na jednej stronie jeden dzień.
I uzupełniałam oczywiście wszystko zdjęciami. To ziewa nasza mulina. Tak, i jeszcze jakieś wyzwanie kaligraficzne, to chyba zeniowe wtedy było. Brałam w nim udział. Tak, tu jest mój specjalny przez dziewczyny stworzony hashtag Nienawidzę zimy. I naklejka oczywiście z tym hashtagiem. A to nasza Pyza, która też nienawidzi zimy i zawinęła się w Boże, co ja mówię, w koc. Naklejki od dziewczyn ogarniętych. Cały czas widzicie tutaj te zdania z wyzwania. No generalnie powiem Wam, że podobają mi się te 2 miesiące. O, tutaj zamówiliśmy takie pyszne naleśniki, ale były obłędne. Z takiego nowego, wiecie. Tu jest inspirowanka, zrobiliśmy prezent za zapis na newsletter. To jest taka zakładka do książki specjalna, która pozwala też robić notatki. Tu mam jakieś różne trackery. Kolejny tydzień, też rozpiska w ten sposób, wykorzystaniem planera, zadania i trackery tego, co czytam i tego, co robię. Tu mi się powoli już zaczął klarować właśnie taki tygodniowy plan, z którego powstały później naklejki. Poniedziałek, powrót do szkoły po feriach, wyzwania kaligraficzne, zakupy od Zeni, uszy z okazji Dnia Kota. Bardzo mi się podobają te strony, są takie urozmaicone, a jednocześnie poukładane. Tutaj mamy zawsze te zadania, a tutaj jakieś wyzwanie kaligraficzne, jakieś notatki ważne. Także jestem z tego, powiem Wam, zadowolona. O, a tutaj z okazji walentynek dostałam dla kochanej pani Ani piernikowe serduszko. Dziecko robiło samodzielnie. I znowu mamy zadania, znowu mamy grę, znowu mamy wyzwanie. Jakieś kolejne jeszcze wyzwanie, chyba jakieś kreatywne. Ale to był piękny dzień, prawie wiosna. Zobaczcie, 14 stopni. Pojechaliśmy sobie fotografować krzyże pokutne, przy okazji wiatrak, który już kilka razy robiłam. Pyza się wygrzewa na słońcu. To był 16 lutego. Było przepięknie. Tutaj mamy Dzień Kota. Tak, Dzień Kota i Skrabka nam przyniosła prezent, taką fajną, tłustą mysz. I biedna stoi pod drzwiami, bo jej nikt bestialsko nie chciał wpuścić do domu. Tak, tu było wyzwanie zeniowe kaligraficzne. Tutaj jeszcze dodatkowe zdjęcia z tej wycieczki piątkowej, czyli krzyże pokutne. Potem w Ikei zjedliśmy sobie przepyszny obiadek łososia. Znaczy jadłam łososia, Marcin jak zwykle jadł te. No, te takie małe. Ja ich nie lubię. Klopsiki. O, klopsiki. No i potem jeszcze zakupy na Bielanach.
Kolejny tydzień. Strasznie mi się te miśki podobają. To chyba są z Tigera, o ile dobrze wiem, ale bardzo fajnie się na nich notuje, na tych karteczkach. O, tutaj cały tydzień. I znowu dni jak zwykle. Pyza dostała od znajomej mojej takiego fajnego rekina do spania. Tak, tutaj my z Moniką, bo to był dzień kota, w kocich uszach, a dodatkowo jeszcze od koleżanki z pracy dostałam taki koci kubek tego dnia. Także same przyjemności i wyzwania. Wszystko tak jak zwykle, nic się nie zmienia. Ja Wam tylko zbliżam na jakieś takie ciekawsze momenty, które mi się po prostu podobają. Tak, webinar. O, tutaj brałyśmy udział w prezentacji na zakończenie projektu Działaj Lokalnie. Przedtem byłyśmy na pysznej kawie i gofrach, a tutaj już podczas prezentacji. A to się zbiegło, <laughs> tak, to było wyzwanie, ale bardzo się zbiegło właśnie z prezentacją. Rozpiska, to był Festiwal Nauki w szkole, rozpiska klas, z którymi miałam zajęcia z kaligrafii. <laughs> To jestem ja w czapce, które wygrało jedno z moich dzieci, a tutaj po południu poszłyśmy jeszcze do znajomej na urodzinowe ciasto. Tak, Państwo grają w grę, można zająć pudełko od gry. Bardzo się Chrupkowi podoba. I tutaj gdzieś sobie jechaliśmy. Gdzie jechaliśmy? Aha, do Aldiego, tak, bo były takie ładne taśmy, więc jechaliśmy sobie do Aldiego. Najpierw chyba w Ząbkowicach, a potem jeszcze w Dzierżoniowie. No i tutaj kolejna notatka wklejona, notatka graficzna z webinaru. Następny tydzień. No strasznie mi się podoba to planowanie. Chyba muszę coś popracować, bo teraz jakoś tak tylko te naklejki i naklejki. Naklejki też Wam potem pokażę. Kolejne zadania. Tutaj przyszły zakładki, a tutaj przyszły piękne, zamówione brushpeny. A tutaj pojechałam po Marcina do pracy, do Barda i odwiedził mnie kot. A tutaj już się zaczyna robić wiosennie. Jak widać, tak, Budyń pomaga w parzeniu kawy. Tutaj był tłusty czwartek, zamówiliśmy do klasy pączki, a to jest pączek namalowany przez Martynkę i moje kochane dzieci, które zaraz będą się objadać pączkami.
Tak, a tu miałam wydrukować zdjęcia i tego nie zrobiłam. Jak widać, nie wszystko jest idealnie. Tutaj też. Stąd mieliśmy te naleśniki. Podsumowanie lutego. Bardziej szczegółowe podsumowanie lutego. Tak, co zrobiłam, co poszło nie tak, wnioski na przyszłość, więc tutaj jeszcze bardziej szczegółowo podsumowywałam. A tutaj już pierwszy wiosenny miesiąc, czyli marzec, czerwono-zielono-żółty. I tu będzie niespodzianka, ponieważ tak, już tu widać, zaplanowałam go sobie ślicznie. Zadania, kwiatki wiosennie. I tak, w zasadzie do tego dnia prowadziłam go w tym zeszycie. Jak widzicie, zeszytu jeszcze połowa. I stwierdziłam, że mi się nie podoba zaplanowany marzec i przeniosłam się do zeszytu całkiem nowego, żółtego. Pokażę go Wam następnym razem w kolejnym filmie. A tutaj tak szybko przelecę, ponieważ to planowanie marca było bardzo ładne, podobało mi się. No ale tak naprawdę marzec realizowałam i planowałam w nowym zeszycie, więc to są tylko takie pierwsze dni. To, co zdążyłam, to chyba do 10 marca zrobić, ale generalnie samo planowanie było piękne. Ale jak widać, je porzuciłam jeszcze na początku miesiąca. Rozpiska blogowa, no wszystko jest cudowne, prawda? <laughs> Tylko, że nie. Tracker. Tak, wykorzystałam tutaj te planery naklejone. Tu jest rozpiska najpierw tygodniowa. Znowu udział w wyzwaniu. Tak, i tak wyglądały moje dniówki. Tu był szczegółowy taki planer wklejony, a tutaj zadania plus realizacja wyzwań. I po prostu przestało mi się to podobać. Więc przelecę Wam tylko już tak, pokazując ewentualnie jakieś szczegóły ładniejsze, ponieważ już mi się to nie podobało. Wszystko ładnie, ślicznie, ale jak coś nie pasuje, no to nie pasuje. O, to też mi się podoba. Jak coś nie pasuje, to nie pasuje. No po prostu męczyłam się z tym. Bardzo, bardzo długo się zastanawiałam, to znaczy aż do 10 marca. No i w końcu podjęłam decyzję, że nie. Że jednak nie. Że zmieniam. I przeniosłam się do nowego planera. O, tutaj planowany jest tydzień literatury. Tak. No.
Więc marzec zobaczycie już w zeszycie żółtym. Czasami tak jest, po prostu nie ma co się męczyć i trwać w tym, co nam nie pasuje, ponieważ zmiana decyzji nie jest jakimś tam złem. Czasami gorsze jest pozostawanie w tym, w trwanie. No i tutaj na zakończenie zeszytu to już miałam, widzicie, powklejane notatki z webinarów, karty pracy do webinarów, artykuły na przykład tutaj są z tych naszych działań szkolnych, które robiliśmy. Tu jest akurat projekt Zgrane Popołudnia, w którym braliśmy udział. Jakieś tam testy pisadeł, które kupowałam, rachunki, paragony, o. Jakieś tam tutaj, o tutaj na przykład jak się pisze od Zeni, brushpenami. Znowu kolejne karty pracy z webinaru. O, zdjęcia jakichś tam zakupów, rachunki, o. I to jest wszystko. Tak wygląda mój turkusowy planer. Czyli tak de facto znalazły się w nim dwa pierwsze miesiące tego roku. Styczeń i luty, marzec zaczęłam, ale planowanie to faktyczne planowanie marca. Obejrzycie sobie w następnym miesiącu, w następnym filmie, gdy będę Wam prezentowała żółty planer. Do usłyszenia.